Dzień dobry, to jest film o Roberciku z Roblox. Jak się wam spodoba, e, walnij w lajka, suba, yellow. E, ogólnie w tym filmie będzie wszystko, co wiemy na razie o naszym kochanym komuniście Skibidi Roberciku. Y, Robert, czyli e, youtuberek na YouTube, który ma dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Dołączył do YouTube'a piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli na logikę po, e, on ma max dziewięć lat, czyli zaczynał, kiedy miał siedem. E, ma tysiąc trzydzieści subskrybentów, tysiąc czterysta trzydzieści subskrybentów. E, ma na imię Robert. Wiecie, w co lubi grać według opisu kanału? W Roblox. Wow. Najbardziej popularny film naszego kochanego komunisty to był film, e, gdzie e, to był szablon CapCuta, gdzie wkleił swoje r-, e, zdjęcia, e, i napisał, że tak wyglądają hejterzy. Więc ogólnie na tym kanale nic ciekawego nie ma. A wręcz ten kanał jest szkodliwy. Nasz ukochany Robercik słynie ze swojego kultowego nagrania. Ha, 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 ale z ciebie bacon. Tutaj macie nagranie.
Haha, ale z ciebie bacon. Czemu? Bo nie masz robuxów. Nie wyzywajcie mnie, że jestem baconem, po prostu nie mam robuxów.
Przepraszam was, że wasze uszy musiały słyszeć ten piękny, tą piękną piosenkę Miód dla uszów. E, Robercik e, w ogóle powinien sobie jeszcze Spotify'a najlepiej utworzyć. E, na Amuse Me jest za free teraz reklama. E, nie ma reklamy. Dajcie reklamę. Robert miał y, jedną dramę, taką, którą powiedział, że jest dramą z Rage of Hitler. Y, też miał, y, nagrał film na Żabulet, dlatego teraz Żabulet, jak się nie mylę, to jest Belin, BelinGradOfficial. W opisie macie linki do kanałów tych panów. Też nagrał film na Michała Minecraft. Michał Minecraft też nagrał kozacki film na Roberta i też na Femeza. Nie wiem co akurat z Femezem. Nie jestem w ogóle zatajemniczony, więc wam nie powiem, ale możecie sobie wbić tak dla beki na kanał Robercika z Roblox i se obczaić. E, ogólnie są dwie teorie. Robercik Roblox to może być projekt Oj Wojtka, ale na to są takie małe szanse, takie, takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a kolejny na teoria to to, że Red Gay y, to to samo co Robercik. Ale, ale to, to już to jest tylko moja teoria, nie mam na to żadnych dowodów. E, dobra, nara, do kolejnego filmu. Y, dobranoc, mi, y, dobrego śniadania. Nara.